Dzień dobry Państwu. Chciałbym Państwu zaprezentować wózek widłowy marki Toyota. Jest to siedem F G F piętnaście. Masz duplex, dwa tysiące siódmy rok, Gold Edition. Opony pneumatyczne, zasilany gazowo, silnik cztery Y, skrzynia automatyczna. Tak wygląda wózeczek. Został odświeżony lakierniczo. Posiadamy też na stanie wózki nowe marki Toyota, Mitsubishi, Nissan. Wózek widłowy po full serwisie. Serdecznie zapraszamy. w w w kropka wózki widlaki kropka p l. Dzień dobry Państwu. Chciałbym zaprezentować wózek widłowy marki Toyota osiem F G F osiemnaście. Masz triplex, cztery przecinek siedem metra, opony pneumatyczne, dwa tysiące trzynasty rok, trzy tysiące trzysta motogodzin. Serdecznie zapraszam. Witam serdecznie. Chciałbym Państwu zaprezentować wózek widłowy Toyota.